Prace na terenie ośrodka rozpoczęły się w drugiej połowie 2024 roku. Polanka zmienia się z dnia na dzień i zyskuje nowe oblicze. Wykonawca przebuduje tamy, przez co podniesie się lustro wody i zmieni się linia brzegowa. Odmienione oblicze zyskają plaża, amfiteatr oraz plac zabaw. Pojawią się nowe chodniki, oświetlenie oraz tężnia. Wszystko po to, aby Polanka znów stała się atrakcyjnym miejscem dla turystów.
Wcześniej w innych czasach, że jak to określę, gdzie nie było popularne, aż tak nie mieliśmy otwartych granic. Garbatka tętniła turystami. Ściągała tu mieszkańców nie tylko okolicznych miast typu Radom, ale też o wiele, wiele dalej. Więc Polanka w ogóle jest takim magicznym miejscem, nie tylko dla nas, mieszkańców, ale dla wszystkich, którzy choć raz się na niej znaleźli. Więc teraz chcielibyśmy przywrócić jej dawną świetność.
Pracę realizuje firma budowlano-remontowa Budrem. Gmina na całą inwestycję wyda ponad 7 milionów złotych. Środki pochodzą z programu Polski Ład. Wszystkie prace mają zakończyć się w październiku bieżącego roku, ale gmina w porozumieniu z wykonawcą planuje wykonać wszelkie prace jeszcze przed rozpoczęciem tegorocznego sezonu kąpielowego, a tym samym wcześniej udostępnić obiekt.